Więc podejście <laughs> numer 2. Niestety otworzyłem paczkę. Ale to jest to, co sobie sam zamówiłem. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadzam w grze. Gap się na ten, gap się na portfel, na biurko, a ja oczywiście używając arcy precyzyjnego narzędzia, jakim jest skalpel. Nie. Nagrywam. Nagrywam. Dobra. To bierzemy, robimy tak. O, ktoś chce, żebym go przerzucił na Discorda. Witamy cię, Malkow, serdecznie na tym oto pięknym kanale. Otwieramy opakowanie. Myszka przewodowa od Genesis. Zajebiście. Malkow, cieszysz się, że będziesz ten po części na unboxingu? Zostaniesz wspomniany przeze mnie. Tak. O, czekaj. Ja wiem, że tutaj mało profesjonalnie, ale jest myszka. Za chwilkę ją podłączymy i będziecie widzieć, jak ona fajnie świeci. Może będę to przycinał, może nie. Mhm. Maciek, powiem ci, że ja tego Discorda mam. Od razu mówię ci, że mam tego Discorda. Dobrze, zastąpimy tym poprzednią myszkę, tym razem będzie przewodowa. Jak ja dawno tego nie słyszałem, autentycznie. Dobra. Ała! Uderzyłem już myszką o coś. Dobra. Próba. Podłączamy myszki. Co? Znowu? A, już wiem dlaczego. Niestety, Malkow, ale ty nie będziesz miał permisji na tym kanale. I tylko dlatego. O kurde. Porównanie. Aktualnie jak ten, jak świeci. Jeszcze klawiaturę wywalę <laughs> i będzie spoko. Ale się jaram. Ty. Dobra. Oczywiście, żeby nie było ten. O kurde. Co jest? Spoko. To tak o. Tej myszki możemy się na razie pozbyć. I to by było tyle, jeżeli chodzi o unboxing. Po prostu jak zwykle mało profesjonalnie. Pewnie znowu dostanę od Terasila minusa pod filmem, ale to wyjebane w to.
Nie, to nie będzie Gucci. Dobra, to ja mogę to zakończyć. Jest jeszcze druga paczka. Tym razem od GTR-a. <laughs> Wiesz co? Gdyby nie to, że ta paczka poszła wczoraj, to bym się dzisiaj czegoś takiego spodziewał. Naprawdę, autentycznie. Dobra. Precyzyjne narzędzie, jakim jest skalpel i otwieramy. Tylko żeby nie uszkodzić. Tak, precyzyjne cięcie. Ech, chodź tu. Ech. Agoj. Pamiętasz jak wspominałem, że ta paczka będzie mnie autentycznie przerażać? Właśnie ją otworzyłem. Wypierdzielaj. Ładny pokrowiec. Półprzeźroczysty. I aktualnie, jeżeli to jest to, co myślę, to i tak mnie to przerazi, i tak mnie to przerazi. Ale coś mi się wydaje, że... Tak, że wysłał mi konkretnie to. Dobra. Coś dla... Dedykacja dla mnie od pewnego typa. Dzięki ci bardzo. Ja pierdolę. Nie, ale autentycznie powiem wam, że... Kurczę, szkoda, że nie mam zapalonego światła, ale myślę, że będzie widać. Zajebista kurwa podkładka, naprawdę. What the fuck? To jest kurwa duże.